Cicho, bracia, co się dzieje? Jasiu płacze, Grześ się śmieje. Kuba wyskoczył na budę i strącił Waldkowi dudę, aż na ziemię. Anioł na nas woła z nieba, do Betlejem iść wam trzeba. A gdy na miejsce przyjdziecie, tam ujrzycie boskie dziecię narodzone.
Witamy Ciebie, Jezu maleńki, coś się narodził tu wśród stajenki. Jezu mały, co na sianku leży, przyjmij te ubogie dary od Twoich pasterzy.
O, patrzcie, do stajenki idą trzej królowie, idą w pięknych białych szatach, w koronach na głowie. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komu takiemu dzieciątku małemu pamiątką? Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Szukaliśmy Ciebie, wielki, święty Boże, u króla Heroda.
W jego pięknym dworze. Szukaliśmy Cię wśród ludzi uczonych, a Tyś tu wśród bydląt w żłobie położony.
Składamy Ci, Jezu, ze szczerą ochotą te królewskie dary. Korony ze złota, kadzidło pachnące i mirrę na rany, i cześć Ci składamy, Jezu nasz kochany.
Królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Zasnęło prawie znużone dziecię, a ktoś do szopki idzie jeszcze.
Przyszliśmy, o Jezu, prosto z przedszkola, żeby się pokłonić i Cię obdarować. Wszyscy przy żłobku staniemy wokoło, żeby Ci z nami było wesoło.
Bóg zapłać, goście nasi mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili.
Słuchać waszych kolęd to dla niego uciecha. Popatrzcie, jak się do was milutno uśmiecha.
Pokłoniliśmy się Panom, zaśpiewali skocznie. Teraz cicho odejdziemy, niech dzieciom odpocznie. Lecz nie smućmy się, że trzeba odejść od żłóbeczka. Zabierzemy z sobą uśmiech dzieciąteczka.
Aniołek malutki jak wróbelek przyfrunął do szopy do Betlejem. Zapalił na niebie wielką gwiazdę i noc się zrobiła jak dzień jasny.
Kolęda na niebie, kolęda na ziemi, kolęda. Kolęda na niebie, kolęda na ziemi, dla ciebie kolędujemy.
Chodźcie jeszcze raz, chodźcie tutaj, pokażcie się, nie uciekajcie tak szybko. Chodźcie na środek. Chodźcie. I jeszcze jeden wspólny ukłon. Trzy, cztery. Ukłońcie się pięknie. A. Czarodziejska moc muzyki. Mogę, może ktoś chciałby ze mną wywiad przy, przeprowadzić? Kto by chciał coś powiedzieć do mikrofonu dla naszych kochanych gości? Kto jest najodważniejszy w całej waszej grupie? Kto będzie rzecznikiem? Opowie o, o niektórych ważnych rzeczach. Może ty? Nie, nie chcesz? Może ty, tak? Nie chcesz też. A kto miałby ochotę coś powiedzieć? Dziewczyny są odważniejsze od was, chłopaki? Nie? No to ty powiedz. Ty jesteś Oliwier, tak? Nie? A jak masz na imię?
Oliwier Czepiec.
A powiedz mi, ile ty masz lat?
Sześć.
I już tyle rzeczy potrafisz, to kto cię tego wszystkiego nauczył? Kto z wami ćwiczy?
Pani Anetka.
A lubicie te zajęcia?
Tak.
A co robicie w czasie zajęć z panią Anetą?
Y, próby.
Cały, cały rok robicie próby do tego przedstawienia?
Nie? Nie? A co jeszcze robicie?
Jeszcze ćwiczymy do innych, do innych prób.
A co jeszcze będziecie prezentować w przyszłości? Jakie będą koncerty?
Nie.
A, a tańczycie na lekcjach? Śpiewacie?
Mm, śpiewamy i tańczymy.
A kto dzisiaj przyszedł oglądać ciebie akurat?
Mama i tata i babcia i dziadek.
A kto potrafi zaśpiewać te wszystkie piosenki?
Nie wiem.
Chyba tylko ty, co? A może jakiś wierszyk na pożegnanie? Nie? To by nam chciał, coś chciał jeszcze powiedzieć. A powiedzcie mi, która pani z wami w przedszkolu pracuje?
Pani Kasia.
A z wami?
Pani Ania.
Pani Kasia i pani Ania, tak? Laura, ty byś chciała coś powiedzieć? Chodź, podejdź bliżej, podejdź do ogniska. Franek, chodź, podejdź. Słucham.
Nie pamiętam.
A powiedz mi, chodź tutaj, Franek, chodź, podejdź. A powiedzcie mi, które zajęcia są wasze ulubione?
Angielski.
Wow, brawo dla pani Ani. Angielski jest najbardziej ulubionym z przedmiotów. To powiedzcie mi coś po angielsku. Kto mi coś powie po angielsku? Dog. Hot dog.
Crayfish.
Słucham?
Crayfish.
A. Ready? Crayfish to jest ryba. No, dziękuję. Słucham.
Ja jeszcze wiem, jeszcze jest czyni.
Pięknie, pięknie.
Cat.
To powiedz, przedstaw się po angielsku. Potrafisz? To chodź, podejdź tutaj. Dobrze.
Teddy.
Mamy lekcję angielskiego. No dobrze, bardzo Państwu. Jeszcze tutaj ktoś coś chciał powiedzieć. Słucham.
Jeszcze mamy francuski.
Naprawdę? No to powiedz mi coś po francusku.
Mm, akurat nie umiem.
Kto? To powiedz po francusku, Franku, proszę.
Parlez-vous français?
Wow, brawo! Dziękujemy Wam pięknie. Poproszę o jeszcze jeden wspólny ukłon, Pani Aneto. Inaczej nie da rady. I wielkie brawa dla grupy starszaków.
Chętnie zostalibyśmy dłużej z Państwem, ale powoli nasz koncert dobiega końca. Tak jak obiecałem, jeszcze na pożegnanie chciałbym przedstawić pana Grzegorza Kasperczyka.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Niebo, niebo,
Ziemi, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
drzewa, ptaki,
Ptakom, drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, który nam właśnie ten rok daje marzeń.
Niebo, niebo,
Ziemi, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
drzewa, ptaki,
Ptakom, drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu.
Szanowni Państwo, prosimy, śpiewajcie z nami. Jeszcze raz ten refren sobie zaśpiewajmy. Chcemy Was słyszeć.